Ta jebana pogoń za pieniądzem. Ta jebana pogoń za pieniądzem rozjebała wszystko. Patrzę na ludzi, każdy gra, nikt już nie jest czysty. Nie ma już przyjaźni, nie ma miłości, tylko jebane rachunki i walka o godność. Kiedyś wierzyłem, że serce coś znaczy. Teraz widzę, że miłość się liczy w wypłacie. Brat już nie brat, gdy masz mniej na stole, a dziewczyna odchodzi, gdy masz puste portfele. Kurwa, co to za świat, że trzeba być zimnym. By ktoś cię szanował, musisz mieć brylanty w żyłach. Nie ma dobra, nie ma już dusz, są tylko maski i puste słów tłum. Ta jebana pogoń za pieniądzem zabiła mnie w środku. Patrzę na lustro, już nie widzę człowieka, tylko skorupę z chłodu. Wszyscy chcą więcej, a gubią sens, nie ma już wartości, tylko jebany stres. Ta pogoń za hajsem pali mosty jak benzynę. Wszyscy chcą królować, a kończą pod ziemią w ciszy. Rozjebała wszystko, rodzinę, serce, sny, a ja tylko chciałem żyć. Kurwa, normalnie, nic więcej, nic. Byłem szczery, a to słabość dziś. W świecie, gdzie lojalność to towar, nie mit. Ludzie sprzedają siebie za lajki i błysk, a potem płaczą w nocy, że nie mają nic. Bracia na pokaz, przyjaciele w tle, pomogą jak mogą, coś mieć z tego też. A ty się starasz, chcesz być kimś, ale świat ci wbija nóż, gdy mówisz mam dość już nic. Miłość, śmiech przez łzy, ona też liczy hajs. Mówiła zostań, dopóki płaciłem za świat. Teraz ma innego, bo ma większy dom, a ja stoję w deszczu i pytam, gdzie popełniłem błąd. Ta jebana pogoń za pieniądzem zabiła mnie w środku. Patrzę na lustro, już nie widzę człowieka, tylko skorupę z chłodu. Wszyscy chcą więcej, a gubią sens, nie ma już wartości, tylko jebany stres. Ta pogoń za hajsem pali mosty jak benzynę. Wszyscy chcą królować, a kończą pod ziemią w ciszy. Rozjebała wszystko, rodzinę, serce, sny, a ja tylko chciałem żyć. Kurwa, normalnie, nic więcej, nic. Nie chcę już gonić, nie chcę już błyszczeć, bo w tym świecie im wyżej jesteś, tym szybciej giniesz. Widzę dzieci z telefonem zamiast marzeń. Widzę ludzi z pieniędzmi, ale bez twarzy. Nie chcę tak skończyć, bez serca, bez duszy, bez emocji, z uśmiechem, co tylko zagłuszy. Kiedyś myślałem, że pieniądz to cel, teraz wiem, że to piekło, co pali mnie w tle. Bo jak masz złoto, a nie masz już nikogo, to jesteś królem ruin, a tron masz z betonu. Ta jebana pogoń za pieniądzem zabiła mnie w środku. Patrzę na lustro, już nie widzę człowieka, tylko skorupę z chłodu. Wszyscy chcą więcej, a gubią sens, nie ma już wartości, tylko jebany stres. Ta pogoń za hajsem pali mosty jak benzynę. Wszyscy chcą królować, a kończą pod ziemią w ciszy. Rozjebała wszystko, rodzinę, serce, sny, a ja tylko chciałem żyć. Kurwa, normalnie, nic więcej, nic. Nie boję się biedy, boję się tylko ludzi, Którzy przez pieniądze przestali być ludźmi.